Hola, muy buenas, cześć, witam Cię w kolejnym odcinku mojego podcastu Język Hiszpański przed wyjazdem na wakacje. Dzisiaj odcinek językowy, sytuacja w taksówce. Zapraszam! Cześć, mam na imię Paulina, pomagam innym komunikować się w języku hiszpańskim. Robię to sto procent online, robię to po to, abyś to Ty mógł wyjechać na swoje wymarzone wakacje lub po prostu kiedyś przeprowadzić się do Hiszpanii. Stworzyłam swoją autorską metodę H O P, hiszpańskie obyczaje, proces, według której uczę języka hiszpańskiego. I tak jak zapowiedziałam już w poprzednim odcinku, będziemy dążyć do tego, aby opanować większość sytuacji, które spotyka Cię podczas wyjazdu do Hiszpanii, czy to na wakacje, czy podczas przeprowadzki do Hiszpanii. Myślę, że zanim się przeprowadzisz, to jesteś turystycznie lub po prostu jesteś wcześniej w Hiszpanii z różnych powodów. A my spróbujemy dzisiaj ogarnąć taksówkę. I oczywiście, tak jak zawsze, będą to trzy cztery zdania podstawowe, które możesz usłyszeć albo od kierowcy, albo które po prostu potrzebujesz wypowiedzieć. Preparado? Preparada? Empezamos! Domyślam się, że kiedy jesteś już w taksówce, no bo jeśli doleciałeś, doleciałaś do Hiszpanii, to po prostu łapiesz taksówkę. Więc wyobrażam sobie to w taki sposób, że po prostu wsiadasz do taksówki. A co może powiedzieć nam kierowca? Gdzie chce pan, pani jechać? A dónde quiere ir? A dónde quiere ir? A dónde quiere ir? My wtedy możemy odpowiedzieć, że jadę do, voy a, i tu może się pojawić, na jaką ulicę jedziemy, czyli jadę na ulicę, voy a la calle, voy a la calle i tutaj podajesz swoją ulicę. Voy a la calle, voy a la calle. Myślę, że też ważną kwestią jest, czy możesz zapłacić kartą. Więc możesz też od razu na samym początku zapytać, można zapłacić kartą? Se puede pagar con tarjeta? Se puede pagar con tarjeta? Se puede pagar con tarjeta? Czasami też niektórzy chcą wiedzieć, ile będzie kosztować taksówka, zanim w ogóle do niej wsiądą, czyli znowu możesz wykorzystać voy a la calle i tutaj podajesz swoją nazwę i pytanie, ile to będzie kosztować mniej więcej? ¿Cuánto costará más o menos? ¿Cuánto costará más o menos? No to co? Tak jak zawsze bierzemy się za sparring. Powiem zdanie w języku polskim, następnie dam Ci czas, żebyś je stworzył, stworzyła w języku hiszpańskim i powtórzymy sobie wspólnie je po hiszpańsku. Ile to będzie kosztować mniej więcej?
¿Cuánto costará más o menos? ¿Cuánto costará más o menos? Gdzie chce pan, pani jechać? ¿A dónde quiere ir? ¿A dónde quiere ir? Można zapłacić kartą? ¿Se puede pagar con tarjeta? ¿Se puede pagar con tarjeta? Jadę na ulicę. Voy a la calle. Voy a la calle. Mam nadzieję, że wykorzystasz te zdania podczas wyjazdu do Hiszpanii i podczas podróżowania. Zapraszam Cię już za tydzień. Będzie kolejna sytuacja, kolejne cztery wyrażenia, które możesz zastosować tu i teraz. A ja tak jak zawsze przypominam, że jeśli odsłuchujesz mnie na YouTubie, zasubskrybuj mój kanał, postaw lajka, zostaw jakiś komentarz, bo wtedy ta platforma widzi, że to, co robię, ma sens. A jeśli podoba Ci się to, co robię, to będę bardzo, bardzo wdzięczna za każdą reakcję i za każdą subskrypcję, i za każdego postawionego lajka. Natomiast jeśli chcesz wesprzeć mój podcast, to zapraszam Cię do opisu. Zostawiłam tam link do wirtualnej kawy. Zapraszam Cię również na mój newsletter, ponieważ tam najwięcej się dzieje. Jeśli nie macie jeszcze w newsletterze, co poniedziałek daję Ci znać właśnie o tym, że wyszedł nowy podcast, a w czwartek mamy czwartek merytoryczny dla bardziej zaawansowanych i mniej zaawansowanych. To jest samo mięcho, tam już nie ma nawet pytania, co u Ciebie słychać, tylko zaczynamy od razu z grubej rury. Także jeśli masz ochotę, to również w opisie tego podcastu czy w opisie na kanale YouTube masz linki do zapisu na newsletter, na który Cię bardzo serdecznie zapraszam. To tyle na dzisiaj. Muchísimas gracias. Hasta luego.